Dziś kilka słów o nowej wersji wzmacniacza zintegrowanego Cambridge Audio CXA81 MK2. Co tu dużo mówić, jego poprzednik dość mocno usadowił się na rynku i jest jednym z popularniejszych wzmacniaczy. No a teraz przyszedł czas na jego odświeżoną wersję. Parę lat trwało, zanim się pojawiła i na pierwszy rzut oka, przynajmniej wizualnie, nie zmieniło się nic. Czy to dobrze, czy źle? Sami ocencie. Ja uważam, że jeżeli jest coś udanego, udana konstrukcja, fajnie wyglądająca, przede wszystkim ponadczasowo, no to co tutaj zmieniać? Sam używam w domu tej wersji poprzedniej, jestem z niej bardzo zadowolony, chyba mam ją już 3 albo 4 lata. No i naprawdę uważam, że testowałem w międzyczasie różne inne, droższe chociażby wzmacniacze i powiem szczerze, że sorry, ale zawsze chciałem wrócić do mojego Cambridge'a. No dobra, no to co się zmieniło względem poprzednika, skoro nie wygląd? No przede wszystkim to zastosowanie nowego przetwornika cyfrowo-analogowego Sabre 32. Jak to wpłynęło na odsłuch? No powiem tak. Czuć różnicę w klarowności i szczegółowości dźwięku. Instrumenty, ich harmonia i nawet subtelne zmiany tonów są po prostu nieco bardziej wyraźne. To, co ja usłyszałem, to większa płynność i muzykalność. No ale to na moje ucho, jak wiecie, każdy ma swoje. Dla mnie to po prostu wydobywa troszkę więcej emocji i niuansów zawartych w słuchanej muzyce. Fajne jest też to, że przy wyższych poziomach głośności też ten dźwięk pozostaje nadal taki czysty i dynamiczny. Oczywiście CXA81 MK2 oferuje szerokie możliwości podłączenia od cyfrowych wejść Toslink koncentrycznych i USB audio przez zbalansowane wejścia XLR, no i po Bluetooth, aptX HD, co jest bardzo dobre do bezprzewodowego słuchania muzyki. Macie też oczywiście możliwość podłączenia drugiego zestawu głośników, co nawet pozwala na konfigurację w kilku pomieszczeniach, tak? No i tak podsumowując, jest to moim zdaniem naprawdę udana konstrukcja, która nie zmieniła się wizualnie względem poprzedniej prawie w ogóle. No ale tak jak wspomniałem wcześniej, jeżeli coś jest udane, to po co to zmieniać, prawda? Jest to połączenie dobrego brzmienia z elastycznością połączeń, bo jednak możecie sporo tutaj podłączyć i solidnej jakości wykonania. Uważam, że to urządzenie, tak jak no, chociażby ten poprzedni model, może służyć przez naprawdę bardzo wiele lat i będziecie z niego zadowoleni, a za każdym razem uważam, że będzie w stanie zagwarantować Wam bardzo fajne, dobre wrażenia muzyczne. Także no, zapraszamy do nas do odsłuchu, możecie sobie porównać poprzednią wersję z obecną, a także no, oczywiście inne wzmacniacze, które gdzieś tam chodzą Wam po głowie. Jesteśmy, czekamy, kawę oczywiście zrobimy. Wpadajcie do Konina, do Instal Audio. No i nie zapomnijcie o subskrybowaniu tego kanału. Zajrzyjcie też tutaj za tydzień, bo będzie na Was czekał kolejny film. Do zobaczenia.